Słuchajcie, uciekłam z kuchni, bo tam jest, hmm, jakby to delikatnie powiedzieć, bałagan. Więc wypiję sobie kawę przy mojej toaletce. Ja tak często robię. Maluję się i piję kawę, jeszcze tam coś oglądam. Ale yy, nie o tym. Chciałam Wam pokazać ten kubek. Wyostrzy się? Wyostrzyło się. Yy, wiecie, co mi przypomina? Dom babci. Tam były właśnie takie kubki, tylko bez ucha. Na pewno kojarzycie, one są w Ikea teraz i takie dość duże są. I on mi tak właśnie przypomina babci. Ja żałuję, że nie uratowałam sobie, sobie choć z jednego tego kubka, bo one tam na pewno zostały i ten dom się zawalił. Więc tam były te kubki. No i szkoda trochę, a tu jestem ja. O, dobrze, że prześwietlona, bo nie widzicie wszystkiego. Tu mi na brodzie coś wyskoczyło. No bez make-up jestem, także... Dobra, cicho, na razie jestem larwą, za chwilę będę motylem i do Was przyjdę. Brudne lusterko, widzicie? Nie, nie jest takie brudne, no co wy to tam nie przesadzajcie. Jest okej. No, tam są te kolczyki, o widzicie, motylki, które uratowałam. To jest prezent y, od męża. Y, ja się śmieję, za urodziny y, córki, bo ja je dostałam w szpitalu jeszcze zaraz jak przyszedł oglądać y, młodą, to mi je kupił. Takie piękne i ja je uratowałam. Y, ale nie o tym. Słuchajcie, wystarczy nałożyć trochę podkładu, różu i już jest ok. A teraz jeszcze pojadę oko, bo bez oka to się wygląda jak pół dupy za krzoka. Także maluję oko i już naprawdę przychodzę do Was. No, ale jest lepiej. Dobra, skłamałam. Lecę do sklepu, bo jeszcze nie byłam. Także lecę po jaką bułę. Eee, chyba po schab. Zrobimy schab w sosie, bo już nie mam pomysłu na dziś. Także stylowa zwykła, jak na co dzień, a ja pędzę po chleb i po buły i po te schab. Nara. To faktycznie nie jest najlepszy dzień. Słuchajcie, tak się przewozi zakupy, jak się zapomni torby, a ja nie zamierzam, tam jeszcze są, nie zamierzam kupować kolejnej torby. Do domu mam dwie minuty, także dobra, lecimy. No i patrzcie to. Widzicie? Dlatego nie kupiłam kolejnej torby, bo tutaj są przeróżne kalibry, rozmiary, firmy, co byście tu nie chcieli. Także nie, to jest po prostu bez sensu kupować. Ja zaraz to pakuję tak, jak miałam spakowane. Ja po prostu wyjęłam wszystkie z auta. Zazwyczaj otwieram jedną, pakuję kilka do środka, wrzucam do auta i jest po problemie. Dlatego dzisiaj nie wzięłam kolejnej, nie kupiłam. No, no, no. Przewiozłam na, yy, na siedzeniu, tak jak widzieliście. No wiem, że to nie było zbyt mądre, no ale postawiłam twardo i nie kupiłam kolejnej, więc z tego jestem dumna. Przyznawać się, kto mi coś wysłał, bo to jest na pewno coś do mnie. Uduszę. Zaraz zobaczymy, co to jest. Także zapraszam do domu.
No i wszystko jasne, słuchajcie. <laughs> Mój częstochowski anioł wysłał mi kartkę i zobaczcie na to. Mam osiemnaście lat, jak cudownie. Sylwia, ja mówię częstochowski anioł, bo Sylwia jest spod Częstochowy. Uduszę cię. Uwielbiam Merci i za chwilę oczywiście otwieram i pałaszuję. A tu zobaczcie, pomyślała o tych moich trzech aniołach, które nie mają urodziny, ale jednak od Sylwii, od cioci Sylwii coś dostaną. Także Sylwia, dziękuję Ci bardzo. Chyba słyszysz, jak się cieszę, jak się śmieję i w ogóle uff, jestem mega wzruszona. Nie będę czytać, ale popatrzcie na to. Ha? Jak osiemnaście można coś wypić, proszę bardzo. Piękna kartka, zaraz idzie do moich pamiątek YouTube'owych. Także Sylwia, kochanie, bardzo, bardzo dziękuję Ci za tą karteczkę i za te słodkości. No i dzień od razu staje się piękniejszy. Dobra, jestem, po długich, a ciężkich jestem, dotarłam. Słuchajcie, tą kartkę, którą Wam pokazałam przed chwilą, dostałam od takiego, ja mówię, częstochowskiego anioła, bo jest to dziewczyna, która, kobieta, yy, która mieszka pod Częstochową, albo już całkiem w Częstochowie, w każdym bądź razie bardzo blisko. Yy, Jest to kobieta, która udziela się na yy, wielu kanałach, wspiera nas, naszą pracę. Yy, Mi naprawdę bardzo dużo yy, doradza, pociesza mnie, jest po prostu kiedy trzeba, także Sylwia, bardzo, bardzo dziękuję Ci za tą kartkę. I lecimy z tymi zakupami. Ja tak wrzuciłam, znalazłam karton, wrzuciłam do kartonu, a resztę przytaszczyłam tak szybko. Lody już są w lodówce, yy, wody są tam gdzieś na podłodze, ale tak szybciutko tylko co pokazałam, co kupiłam, yy, nic szczególnego. Kupiłam rękawice, bo jak widzicie mam uciachanego palca. Co się stało? Yy, nie widzę go tu. Tarełko, to nowe, które kupowałam z Pepco. Yy, tarłam i u góry zahaczyłam palcem i przecięłam całą kalapatę. Słuchajcie, krew się lała. Mąż mi robił opatrunek, mi aż było słabo i niedobrze, także no to boli, to boli. Tatuaż nie bolał, to boli. I jak na domiar złego, wiecie, jak sobie coś skaleczycie, to ciągle tym uwadzacie gdzieś. A to spodnie jak szłam, a to jak zakupy wkładałam i to boli, naprawdę boli. Także kupiłam sobie rękawiczki, no jakoś te gary muszę umyć, a żeby nie zamoczyć, bo to się zaczerwieniło, brzydko się tak, yy, papra się tak, także tu jakaś yy, przyprawa taka chycona na szybko, yy, śmietana osiemnastka, ten schab, tak, poszłam po sam schab, słyszeliście? Schab, bułki i coś tam, proszę bardzo. Tu jest ten schab, tu są jeszcze buły, włoszczyzna, sałata zielona. Już się nie mogę doczekać, kiedy będzie moja, a jej ani nie widać. E, jabłuszka, ogórki, trzy takie ładne banany, Tu coś na szybko, czyli taki gulasz yy, fix. To jest naprawdę bardzo szybka sprawa. Jak mi się nie będzie chciało gotować, to właśnie zrobię to. Także chcę mieć to w domu. Boczek w kostkę. Marchewka. Sok. Ser żółty. Tu są chusteczki do przedszkola. Yy, szpinak, bo mi się marzy jutro, yy, no dzisiaj będzie ten schabi, bo lecimy wszyscy ze schabem. A jutro zrobię sobie szpinak, makaron ze szpinakiem. Wzięłam też młode ziemniaki. <clears throat> Wyszukiwałam takie mniejsze, bo ja lubię, jak się gotują wszystkie razem. <clears throat> Tutaj jest karma dla mojego psa. My tą karmę mieszamy z karmą Akana, zoologika. Taką bogatszą i droższą. Yy, słuchajcie, mięta, bo moja mięta, pisałam wam, nie wyszła, nie wiem, co się stało, przez trzy lata była. Ona pewnie wyjdzie, jak ja tą kupiłam, to ona tam pewnie wyjdzie, no ale dobra. Słuchajcie, pachnie obłędnie, także dzisiaj będzie woda z miętą i cytryną do picia. Yy, tutaj upolowałam taki kubek, nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Widzicie, co na nim pisze? I przepiękny jest i on jest właśnie z fili- no, taka filiżanka, kubek z podstawką. I tutaj pisze naprawdę taka ładna rzecz. Nie chciałabym tego zniszczyć. To jest prezent. O, tak. Anka pomału. Słuchajcie, taka piękna podstawka. Tego jest kawałek, to jest taki fajny ten kubek, także kawa ekstra. I wiecie, co tu pisze? Nie wiem, czy będzie tam widać. Dom jest tam, gdzie ty. I ja to y, chcę dać mojej mamie, bo taka jest prawda. Y, jak wiecie, ja się wprowadzałam pięć albo sześć razy, kto by to liczył, ale pięć na sto procent. I często słyszałam od ludzi, że Anka, puść w końcu korzenie. Wiecie co, ja osobiście myślę, że no nie ma czegoś takiego jak korzenie. Ja jestem, moja rodzina jest tam i ja jestem tam, gdzie moja rodzina i tam jest mój dom. To nie chodzi o budynek, to nie chodzi o miejscowość, tylko właśnie o tą moją rodzinę. Że ja jestem z moimi dziećmi, z mężem, bo to jest moja rodzina. Ja wcale nie muszę być z moimi rodzicami, no bo to już się ucina tą pępowinę w jakimś tam wieku. Także to, że ja się przeprowadzałam, to bo zawsze słyszałam, gdzie te twoje dzieci kiedyś powiedzą, że miały dom. Nie, ja y, z każdym kolejnym budynkiem, bo ja właśnie tak mówię, bo dom to jest rodzina, a, a nie ten budynek, w którym się mieszka. Więc ja z każdym tym budynkiem, do którego się przeprowadzałam, mam jakieś tam wspomnienia. Na przykład mm, wszystko zaczęło się w kawalerce, gdzie mieszkałam przed ślubem z moim mężem. Tam też urodził się Brian. Yy, następnie przeprowadziliśmy się yy, na bloki, yy, na trzecie piętro. To stamtąd pamiętam, jak Brian wyrzucał różne rzeczy i ja musiałam schodzić na dół, bo było krzyku. Na przykład pamiętam też wspaniałych ludzi, których poznałam, właśnie Gosię, którą do dzisiaj utrzymujemy kontakty, z którą się odwiedzamy. Pozdrawiam Cię serdecznie, Gosia, bo wiem, że oglądasz.
Ptaszyna. Z kolejnym domem co? O, właśnie, to był kolejny dom, no to mieszkaliśmy na przykład w takim domu, gdzie wychowawczynia, moja wychowawczyni z lat jeden, dwa, trzy, z klas jeden, dwa, trzy, udostępniła nam dom, swój dom, dwupiętrowy. Oni, to było starsze małżeństwo, wyprowadzili się na bloki. A ten dom, z racji tego, że szedł pod zburze, do zburzenia, bo potem tam w tej chwili jest już autostrada, więc myśmy mieszkali w tym domu za, w zamian za opiekę, więc tam były ich rzeczy, tam były ich meble, tam były ich jeszcze ubrania, bo oni cały czas się jeszcze przeprowadzali. Oni tam jeszcze mieli działeczkę, tam było przeduże, przeogromne ogród, no, podwórko. I z tym domem wiąże mi się na przykład to, że ja pamiętam to, że oni nam zaufali, że nam pozwolili tam mieszkać. Ja pamiętam tam psa, którego potem przygarnęliśmy, bo wiadomo, że oni nie mogli go wziąć na bloki, więc myśmy go wzięli już do swojego domu, tego pieska. Ja tam pamiętam, co jeszcze. Tam poszłam na prawo jazdy, także z kolejnym domem wiąże mi się po prostu jakieś tam wspomnienia, ale ja nie mam tak, żebym musiała się bardzo przywiązywać. Gdyby mój mąż na dzień dzisiejszy powiedział, słuchaj, sprzedajemy to, przeprowadzamy się, ja idę. Nie ma, ja po prostu z tym, z tym tu domem będę miała nawet to wspomnienie, że ja tu w tym domu zaczęłam nagrywać. Ale ja nie mam tak, że muszę się przywiązać, że tak bardzo kocham ten dom i będę płakała po kątach, bo ja go opuszczam. Nie. Dla mnie korzenie są tam, gdzie jest moja rodzina, nie ten budynek. Także no, ja wiem, że macie różne podejścia i, i różne uczucia co do tego. Ja mam właśnie tak, a nie inaczej. Dobra, sprzątam to i odzywam się do Was za chwilę. Fido, tam nic nie ma, tam dopiero będzie. Tu jest ta torba właśnie przygotowana z różnymi i ona powędruje do bagażnika. A tu Wam pokażę, że ten dzień będzie naprawdę aktywny, bo... Jakby to pokazać, żeby to było... Patrzcie tu. Dzień dobry. E, także mam pomidory, papryczki, tą miętę, którą kupiłam i jeszcze dwa y, krakowiaki. To oprócz tego, o tak, to są y, kwiatki i warzywka wyhodowane przez moją mamunię dla mnie, także będziemy sadzić i mam nadzieję, że nic się tutaj złego nie przydarzy. A tutaj jeszcze są nasionka y, kwiatków, których nazwy Wam nie powiem. Czy ja dam radę to jednym? Nie. W każdym bądź razie y, ja je nazywam śpioszkami, bo one w dzień śpią, tylko wieczorem się otwierają, a jak urosną, to Wam pokażę i powiem Wam, że właśnie to są z tych nasion od mamy. Tak to wygląda. Także matka będzie dzisiaj pracować na całego, a za chwilę Wam pokażę jeszcze y, te kwiatki, które wcześniej kupiłam i jak to posadziłam, ale nadal jest mało. To jeszcze dostałam od mamy, oto. To są takie, ja mówię, pokrzywy. One naprawdę dużo rosną, także ja tutaj tak tego nie zostawię, bo to by było chaszcze, bo to naprawdę rośnie bardzo duże. I to tak, niecierpek. I tu wszystko jest mało, widzicie? Tu jeszcze chcę zasadzić sobie jeszcze coś. Te dwa zostaną razem. Tam jest kolejna skrzynka, też w środku brakuje.
I tak, tutaj posadziłam te dwa. Na razie są pod stołem. O. E, jestem. Słuchajcie, w tak zwanym międzyczasie mówię, pralka y, jest nastawiona. Teraz kroję sobie tego schaba y, na ten sosik. Myślałam, że mnie ktoś woła. Ale y, tak, Filip jest w szkole. Słuchajcie, w ogóle to Filip dzisiaj dał czadu, bo ja sobie śpię pięknie, ładnie, yy, śnię sobie yy, koszmar, bo ja yy, śniła mi się krowa, która mnie goniła, <laughs> słuchajcie. Krowa, yy, ja się bardzo boję krów. No boję się od dziecka, pogoniła mnie krowa i boję się do dzisiaj. Yy, I tak śniło mi się właśnie, że mnie ta krowa goni. Obudziłam się cała taka, już prawie mnie dopadła, słuchajcie. Yy, patrzę na zegarek, a tam, uwaga, yy, siódma trzydzieści pięć. Myślałam, że padnę. Pędem, wiecie, do Filipa, bo myślałam, że on też zaspał. Ale nie, mój Filip gotowy. Zrobił sobie już yy, śniadanie i śniadanie do śniadaniówki do szkoły ubrane i sobie czeka, aż matka się obudzi. Mówię, chłopie, ale dlaczego ty mnie nie budzisz? A on mówi, mamo, no myślałam, że się obudzisz. Ja mówię, a jakbym się obudziła dziesięć po ósmej, to tak byś czekał? Także no, yy, nie wiem, ja po prostu musiałam wyłączyć ten budzik i, i spać. Mama mi tu mówi, że ona też mi puszczała sygnała. Moja mama mi tak puszcza, żebym właśnie nie zaspała. Dobra, mięcho pokrojone, zaraz przyprawię. Może włączę sobie patelnię. Yy, tutaj też moczą mi się ziemniaki te nowe. Muszę umyć rękę, słuchajcie. Tego mięcha. No i tak bym sobie pięknie spała, a Filip, nie wiem, nie wiem, co on w ogóle myślał. No dobrze jest to, że on sobie zrobił to śniadanie, że się spakował, że już był gotowy, jemu tylko założyć buty i popędziliśmy. Tak a propos, to się przebrałam, bo mi było coś zimno dzisiaj. Mówię dość głośno, bo nie wiem, czy mnie będzie słychać, bo znowu ta <clears throat> zmywara. I tak włączyłam okap, żebyście słyszeli coś. I do tego jeszcze mój rozdarty ptak, nie wiem, o co mu chodzi, ma wszystko. I się drze. Jest po prostu chyba samotny, więc nie wiem, czy kupić drugi, czy włączać mu coś. Ktoś tu mi pisał właśnie, żeby włączać mu e, na laptopie czy na telefonie. E, jak śpiewają inne papuszki, to on też będzie śpiewał, więc kiedyś żeśmy włączyli, ale nic tam się nie podziało. On zazwyczaj śpiewa wtedy, jak my jesteśmy przy stole, to on się wtedy dopiero roz, rozgadwuje. Słuchajcie, yy, tu mam też ten jabłecznik, który wcześniej robiłam. Może on nie wygląda nie wiadomo jakoś popisowo, ale jest przepyszny. Jest naprawdę ciasto chrupiące, jabłka są słodkie i jest ok. Yy, na obiad mówiłam już co? Co? A właśnie, powiem Wam, że byłam w poniedziałek po trawę królikom. No jestem codziennie, ale to akurat było w poniedziałek, wydarzyło się w poniedziałek. My mamy zaraz koło domu taką drogę, która wiedzie do lasu.
Więc ja tam zawsze yy, biorę któreś tam dzieciak, któregoś dzieciaka, tym razem wzięłam Filipa i poszliśmy tak szybciutko już późnym wieczorem, gdzieś koło dziewiętnastej, jeszcze narwać trawy tym królikom. No i tam spotkaliśmy sąsiadów, trochę pogadaliśmy, pośmialiśmy się. W międzyczasie szybko te... W międzyczasie znowu to będzie słowo tego y, filmu, to będzie w międzyczasie. E, więc y, tak w międzyczasie szybko narwaliśmy tej trawy, no i poszliśmy. Byliśmy w klapkach, bo było bardzo ciepło. Nie, Filip chyba... Tak, Filip też był w klapkach. I wiecie co, ja się kąpię wieczorem i coś mnie tam szczypie i szczypie, nie? I patrzę i słuchajcie, no ja mam gołe nogi. Przebrałam się, bo mi jest zimno, a gołe nogi, nie? I tu przy samej pięcie miałam kleszcza. Więc jak nie wyskoczę z tej wanny i wołam męża, słuchaj, mam kleszcza. Więc on mówi, dobra, okej, już idę. Usunęliśmy tego kleszcza. Yy, ja pierwszy raz miałam kleszcza, przynajmniej pierwszy raz go widziałam, o tak, bo może kiedyś tam gdzieś miałam, nie? Bo to, yy, no tam mi się tak nie zwracało bardzo uwagi na to. A tu miałam pierwszy raz, kiedy go widziałam i jest taka panika, jest takie przerażenie, jest obrzydzenie, jest strach. Więc yy, zdezynfekowaliśmy to miejsce i po sprawie. On, słuchajcie, przyszłam się z wami już pożegnać i powiedzieć, że yy, ten kubek z, yy, ze spodkiem kosztuje dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć w Biedronce, także synu Brianie, pędź, bo matka też zechciałaby mieć taki, ja widziałam, że jeszcze jeden jest. Yy, także no fajny, mi się podoba, nie wiem jak wam, ale mi się podoba. Wrzucę, w sensie Brian wrzuci wam jeszcze zdjęcia, bo jest fajna pówka w Biedronce, różowa, naprawdę taka elegancka. Druga, znaczy różowa, ona jest taka bardzo taki delikatny, wręcz, no jak się to mówi, nudziakowy róż, takie, taka, to nie jest taki róż, wiecie, oczojebny, tylko naprawdę stonowany, spokojny. I fajne są też toaletki, takie malutkie, na fajnych nóżkach. Ja myślę, że teraz będzie pasowało do wielu wnętrz taka toaletka, także jak nie macie, sto pięćdziesiąt złotych ona kosztuje. Także wrzucę Wam też zdjęcie to, tej toaletki i właśnie tej pówki. Są też dywany, są też y, poszewki na poduszki, też Wam wrzucę. Także lećcie do Biedry, bo naprawdę idzie coś fajnego kupić. Żegnam się z Wami, do zobaczenia w piątek i przypominam, że na kanale jest rozdanie, które zostanie, wyniki zostaną ogłoszone już w ten piątek, także jeśli nie braliście jeszcze udziału, to zapraszam. No i proszę o tą łapkę w górę, która zawsze jest motywująca, no i komentarz choćby miłego dnia. Także do zobaczenia w piątek, pa pa!